Cześć, witamy Was w ten piękny, jeszcze jesienny, zimny, deszczowy dzień. Dzisiaj będziemy oglądali naszą przyczepkę, która kończy właśnie dwa lata.
Sto lat, sto lat.
Dojechaliśmy.
To zamówił taką pogodę.
Pogoda jest przepiękna, więc na zewnątrz będziemy się trochę streszczali, ale postaramy się obejrzeć bardzo dokładnie, jak wygląda nasz N-Cross po dwóch latach bardzo intensywnego użytkowania.
O,
Nie wchodzisz? Nie masz klucza?
nie mam.
Niektórzy mówią, że to jest od Toytoja wzięte. Ostatnio jak robiliśmy film, mieliśmy tutaj porządek zrobić, ale się nie udało. A za chwilę przyczepa <laughs> jedzie na przegląd, więc musimy ten, tego no, tutaj kilka rzeczy powyciągać.
Kilka
Kilkanaście, dziesiąt, sto.
rzeczy. Mamy dużo niepotrzebnych rzeczy. Trzeba będzie zrobić weryfikację, czy faktycznie warto z tym jeździć. Z tym warto.
Przed przeglądem po dwóch latach gwarancyjnym chcemy trochę rzeczy zabrać z naszej przyczepki i
I trzeba zrobić dwa kursy przynajmniej, żeby zabrać wszystko z przyczepki.
mamy już cały samochód zawalony, jeszcze trochę rzeczy zostało. Na szczęście do domu mamy jakieś pięćdziesiąt metrów, więc szybko wrócimy. Jak widzicie, nasza przyczepka przez ostatnie dwa lata dosyć intensywnie była używana. Jeździliśmy prawie co weekend po Polsce w okresie letnim. Byliśmy kilka razy we Włoszech, byliśmy kilka razy w Słowenii, byliśmy w Niemczech, we Francji. E, Gdzie tu jeszcze byliśmy? Gdzie jeszcze byliśmy? Gdzie? W Bieszczadach, w, na Węgrzech, w Czechach. Także myślę, że tak z dziesięć tygodni była za granicą i z dwadzieścia weekendów w Polsce. Może więcej nawet. Także dosyć intensywnie ją eksploatujemy. To, co na pewno najbardziej interesuje widzów, którzy zastanawiają się nad zakupem Niewiadowa, to to, czy ta przyczepka się psuje, czy są usterki, czy są wady. Wady są, jak w każdej usterki. I teraz wam wszystkie pokażemy, które się pojawiły od pierwszego przeglądu do drugiego. Zaczniemy od początku, a skończymy na końcu. Zgadzasz się?
Pierwsza taka rzecz dziwna, którą zauważyłem, to jest zmiana koloru bakisty i tego plastiku. Ta ściana jest biała z laminatu, a ta bakista zaczyna się robić taka pożółkła. Najprawdopodobniej dzieje się to od promieni U V, od słońca. I pytanie, czy to tak zostanie, czy coraz bardziej się żółte będzie robiło. Zgłosimy to w serwisie, zobaczymy, co oni na to powiedzą. Druga rzecz jest w bakiście, a przy zapięciu butli, butla jest zapinana na takie paski, na jeden pasek i tu się zrobiło takie coś. Wyleciała śruba ze ściany. Ja przełożyłem butlę na prawo, bo była tutaj, żeby podczas hamowania nie wyleciała nam przez tą bakistę. No ale coś z tym trzeba zrobić, bo ten przedsionek też tak lata. Trzeba to jakoś solidniej zamontować będzie. Jeżeli chodzi o stan ramy, ona jest chyba w jakimś ocynku, czy w nierdzewce. Nie będę się wymądrzał, bo się nie znam, ale generalnie żadnych tu oślad, oślad, śladów <laughs> korozji nie ma na niej, więc e, cała rama, podwozie jest w porządku. Trochę jest brudna ta przyczepa, bo nie była już dawno myta, ale korozja pojawia się tu, na kołach. Tutaj widać takie ślady rdzy. Też to zgłosimy. Zobaczymy, co nam powiedzą, czy gwarancja to uzna. A powiedz teraz, co się dzieje podczas deszczu.
Podczas deszczu?
Jak jedziemy.
Wtedy, kiedy mamy urlop?
Jak jedziemy.
Jak jedziemy, to tutaj leci woda. Przez, przez to okno woda leci.
Co?
Więc
Jak jedziemy za szybko, nie no, jak jedziemy i jest ulewa, to pęd powietrza, tutaj się tworzy taka bańka wodna i wpycha wodę pod to okno. Tam w środku się pojawia na tym, na tej framudze takiej woda.
to już taka.
Chyba trzeba albo wyregulować, albo tą uszczelkę wymienić, bo teraz jest na maksa dociśnięte, a jest taka szczelinka. Znowu coś mnie lata nad niebem. Pozostając jeszcze na zewnątrz naszej przyczepki, ten prawy zamek się trochę przycina. To jest chyba dometikowa klapka. I boczne listwy. Zobaczcie. Pęknięcia się pojawiają. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Całe to, ta osłona boczna w miejscach, gdzie są śruby, popękała. Nie wiem, czy ktoś to za mocno przykręcił, a może zamienili śruby. Te śruby miały iść tam do mocowania butli, a tamte tutaj.
Może.
Jeżeli chodzi o szczelność tej przyczepki, no to generalnie nie ma się do czego przyczepić. Ona jest zbudowana z trzech części. Pierwsza to jest taka cała płyta i dwa boczki. Połączone są taką listwą. I tutaj podejrzewam, że to jest wszystko wklejone, przykręcone i na szczęście nic tu się z tym nie dzieje. Żadna kropla do środka nigdy nam jeszcze nie wpadła. A to dopiero dwa lata, więc w zasadzie co się ma dziać? Nie wiem, ile te kleje trzymają. Najwyżej się weźmie silikon i się zaklei.
I się zasmarka.
Wchodzimy do naszego wnętrza pięknego, które już jest puściutkie. I co możemy powiedzieć? Kuchenka działa, lodówka działa. W lodówce tylko jak był upał, to tam myśleliśmy, że coś się z nią stało, bo tak słabo chłodziła, ale potem jak się e, wieczorem wychłodziła, to już trzymała temperaturę. Tutaj z tymi meblami nic się nie dzieje złego. Baterie działają. E, Tam jest zbiornik wody. Na wiosnę mieliśmy problem, że nagle wody nie było. Pompa nam się zatrzymała. Na szczęście był na kempingu pewien miły człowiek, który miał woltomierz, pożyczył nam woltomierz i sprawdziłem, że napięcie na pompę dochodzi. Więc w nocy wyciągnąłem tą pompę i się okazało, że kamień ją zaatakował. Pogmerałem tam nożem w wirniku, poruszałem i pompa ruszyła i chodzi do dziś. Chyba trzeba będzie w tej zimy po prostu tu raz w tygodniu przychodzić i włączyć na chwilę wodę.
Albo jeździć gdzieś.
Albo jeździć.
Wyjechać gdzieś.
Zmieniać miejsce parkingowe na parkingu.
Wyjechać do ciepłego na zimę. To nie będzie zamarzać. Co mi się tu stało?
Co się stało?
Zobacz.
Prujesz się. A to się nie pruje. E, kanapy całe, twarde, niewygniecione. Gąbki e, się nie zniekształciły nawet pod naszą wagą. Co tu dalej? Okna szczelne. A tutaj, co wam mówiłem, to tutaj trochę właśnie tu jak się palucha wsadzi, nie?
Tak, ale ta uszczelka, zobacz, ona jest taka mięciutka.
To tutaj kilka kropelek ścieka wtedy, jak się jedzie na te, tu na to.
A! Śrubki brak.
Usterka numer dwa w związku z tym, że e, jest to wkręcane w styrodur. Śrubka wypadła. Tutaj już poprzednio zgłaszałem, to panowie mi zastosowali coś, co w ogóle się nie wykręca, ale zapomnieli o tych środkowych, więc to znowu zgłosimy.
żeby to się nie wykręcało. Piec gazowy działa, nic mu nie jest, dobrze grzeje, temperaturę utrzymuje bardzo, bardzo dobrą. W szafie nic się nie dzieje. Zobaczcie, moje półki, które skonstruowałem jakiś czas temu, wszystkie się trzymają na miejscu, nic się nie urwało, lustro się nie zbiło. Tutaj wszystko jest ok. Te górne okna też tu się z nimi nic nie dzieje, nie przeciekają, nie skrzypią. Wszystko jest ok. Rzecz, która się zaczęła zacinać, to jest ten zamek w toalecie. Nie działa. Trzeba tak mocniej trzasnąć, ale też nie zawsze dodaję. Myślałem, że po prostu ta zasuwa haczy o to i odkręciłem to, podłożyłem tekturki, zalepiłem taką fachową taśmą, ale nic to nie działa, bo to nawet na pusto jak się, jak się próbuje. O, teraz działa trochę. O. Po prostu ten zameczek jest do wymiany. Może sobie tu jakąś klamkę zamontujemy, to będzie wygodniej to otwierać. Z tronem też się nic nie dzieje złego. Nie przebarwił się, jest nadal śnieżno-biały. Ciepła woda jest. Tutaj z, z sanitariatami nie mamy problemów. I co? Na końcu tutaj z, z tym też się nic nie dzieje złego. Kanapy całe nieodgniecione, okna, okna nie przeciekają, bo tu jest wymieniona chyba śrubka, wiesz?
To się dobrze trzyma. No, a tam...
I ona, ona, o tak, tu też są nowe i one wtedy nie wypadają. A pokażę wam jeszcze jedną schowaną rzecz, którą zauważyłem. Musimy zamknąć drzwi. Tu jest taki pipek. W którą stronę się ten pipek chyba do góry. Trzymaj kamerę. O. Pipek się do góry bierze. Panie! O, to się tak robi. Żeby tego nie połamać. Ostatnio to lżej wychodziło. O, dobra. I ja zaraz latarką poświecę, bo tu jest spód kuchni, prawda? Latarka świeci. Pokaż kamerkę. I tam, o widzicie tu? Tu są takie kątowniki i one też się odkręcają. A tutaj taki syfek mały się zebrał. Ale generalnie tutaj chyba jest wszystko ok.
Eee, jak widać, w Niewiadowie jest problem z przykręcaniem śrub do tych płyt, no bo te płyty są ze styroduru, z takiego styropianu, więc powinni chyba poprawić tą technologię, jakieś kotwy wsadzać, jakieś utwardzenia czy coś, bo trzy, trzy awarie są związane z tym, że śrubki ze styropianu wypadają. Jak wkręcić śrubkę w styropian?
Wypadają. No, trzeba tak wziąć, kręcić, kręcić. Już.
Z tyłu te plastiki też lekko pożółkły, co widać. Lampy działają, okno jest szczelne, e, przyczepa się ubrudziła, trzeba ją będzie umyć, ale może nam panowie znowu na przeglądzie umyją i będzie śnieżno-biała na zimę.
Na zimę?
<laughs> Ona tutaj nocuje pod chmurką, więc chyba że ją gdzieś schowamy do jakiejś szopy
Wyjedźmy nią gdzieś.
do Hiszpanii.
Dalej.
Wiecie co? Jeszcze kabel nam się zepsuł. Ja nie wiem, z czego te kable robią. Ciągnęliśmy go raptem kilkadziesiąt kilometrów po asfalcie i zobaczcie, przetarł się. Trzeba go było łatać i izolacją naprawiać. I to na urlopie we Włoszech. Świateł nie mieliśmy. Dobra, my teraz się ładujemy do samochodu, zawozimy jeszcze rzeczy i przyczepkę bierzemy na hak, jedziemy do serwisu, zgłaszamy wszystko w ramach gwarancji i zobaczymy, co nam powiedzą. A co nam powiedzą, dowiecie się w następnym odcinku. A tymczasem możecie sobie jeszcze zobaczyć ten odcinek, e, co się działo na pierwszym przeglądzie.
Hej, pa.
Pa!
Hej.
Hej!
Hej.
Ha!
Hej.
Hej!